Tak ćwiczą ci, od których zależy nasze bezpieczeństwo. Wojsko.
Tyraliera.
Policja. Po co? Chociażby po to, żeby podczas takich jak ta listopadowa sytuacji kryzysowych działać szybko, pewnie i skutecznie.
Apeluję do zdrowego rozsądku!
Ale co z tymi, którzy są po drugiej stronie radiotelefonu? Co z tymi, którzy podejmują decyzje? Oni też ćwiczą na sucho, w mniejszym stopniu mięśnie, w większym umysł. Od jesieni w szkole policyjnej w Szczytnie komputer uczy, jak radzić sobie z tłumem, wściekłym lub spanikowanym, do wyboru. Sztuka podejmowania decyzji to idea takich szkoleń. Razem z policją, strażą pożarną czy ratownikami prowadzi je między innymi Warszawskie Biuro Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego.
Jest to zabawa, jest to pewna gra, ale tak naprawdę to wszyscy ćwiczą dosłownie. To nie jest tak, że służba, wiedząc o zgłoszeniu, myśli sobie tak, i hasło zostało podane, że jest to ćwiczenie, w związku z tym pojedziemy sobie wolniej. Nie, to wszystko jest na pełny gwizdek.
Gry decyzyjne to standard światowych szkoleń, nie tylko w tej dziedzinie. Bezpieczeństwo to jedno, ale umiejętność szybkiego, sprawnego podejmowania decyzji jest też kluczowa w biznesie. Wiedzą o tym dobrze uczelnie, zwłaszcza te ekonomiczne, które kształcą przyszłych menadżerów, przedsiębiorców, finansistów. Tu w Akademii Leona Koźmińskiego jedną z pomocy naukowych jest stworzona przez rektora gra Menedżer.
Muszą podjąć jako zarząd cały szereg decyzji, właściwie te wszystkie decyzje, które podejmuje zarząd w realnej sytuacji, czyli związane z wielkością produkcji, z wysokością wynagrodzeń, z inwestycjami, z inwestycjami w marketing.
Rozkręcają swój pierwszy biznes na kartce papieru lub na ekranie komputera. Tak studenci budują swoją pierwszą wirtualną na razie firmę.
Tak jest. Rozpoczynają z kapitałem w garażu. W miarę postępowania scenariusza gry ich zadaniem jest rozbudowa i prowadzenie swojej wirtualnej firmy. Gra staje się tym bardziej skomplikowana, im bardziej z większą, rozbudowaną firmę oni prowadzą. Czyli tak jak w życiu.
Konkurują z kolegami i koleżankami, którzy za x lat mogą zostać rekinami tej samej branży i ich głównymi konkurentami. Na razie jedyną konsekwencją może być niezaliczenie ćwiczeń, a nie bankructwo.
Najdroższą i najbardziej bolesną formą uczenia się jest doświadczenie. Już niestety jak w prawdziwym życiu zawalimy, albo nie uda nam się wykorzystać odpowiednio tej wiedzy, to niestety jest to bardzo drogie doświadczenie i często bardzo bolesne.
Menadżerowie jednej z polskich firm branży energetycznej grali pod okiem trenerów tydzień przed ważnymi negocjacjami. Opłaciło się, zawsze się opłaca, choć nie wszyscy polscy menadżerowie zdają sobie z tego sprawę.
Często towarzyszy temu usprawiedli- cała sieć usprawiedliwień. Nie mam czasu, mam ważniejsze sprawy na głowie, nie teraz i tak dalej, i tak dalej. I stąd ludzie mówią tak, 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 gry strategiczne bardzo ważne, ale nie teraz, nie my, nie w tym momencie, nie z tymi ludźmi. I to jest ta na podstawowa pułapka menadżera, który wie, ale nie stosuje. Jest to gorsze, niż by nie wiedział w ogóle.
Dlatego tak ważna jest dobra edukacja przyszłych kadr. Michał Kwiatkowski, Magazyn Copernicus.